Witam. Dzisiaj mały konkursik. Jaka to linia i skąd dokąd jedziemy? Dawno tu nie byłem. A na tej linii drugiej, że tak powiem, to nie byłem już od chyba listopada dwa tysiące osiemnastego, tak jak sprawdzałem. I do wygrania jest yy, przejazd autobusem miejskim po Gdyni. Jak się kupi bilet albo jak się ma darmowe przejazdy, można się przejechać wagonem. <laughs> No, taki żart, nie? Także możecie zgadywać, jaka dzisiaj linia. A tymczasem szykują się drobne zmiany w Rumi przez remont Pomorskiej w Janowie. A, troszkę chyba za szybko nas tu puściły światła. E, przez remont Pomorskiej w Janowie od czwartego marca do e, października, tam chyba dwudziestego. Będzie tylko jeden kierunek e, przez Pomorską.
Następny przystanek Sikorski.
<coughs> Przez Pomorską. E, w kierunku Gdyni. W kierunku Rumi Pomorska będzie zamknięta. I erki będą jechały do Rumi e, Dąbrowskiego. Z pominięciem właśnie Pomorskiej i Gdańskiej. A osiemdziesiąt siedem chyba od Stoczniowców Dąbrowskiego w kierunku jak gdyby Pomorskiej na rondzie Zawrotka i, i jedzie do, do Redy, do Aquaparku. Także takie cuda. A, no i P K M rozpisał przetarg na jednego gazowca używanego. Rocznik dwa tysiące szesnasty lub, lub młodszy. Wyniki mają być tam chyba szóstego marca. Wynik przetargu. Jeden, jeden krótki, krótki gazowiec ma być kupiony. Nie wiem, to będzie jakieś tam uzupełnienie, czy za jakiegoś Wolwiaka. Także dosyć młodego gazowca chcą kupić. Co z tego będzie, zobaczymy. Pewnie jakiegoś mana kupię.
A my jedziemy oznaczeniami liniowymi, także jakby co. No ale włączenie mamy gdzie indziej, także taka podpowiedź. Ci z Trójmiasta pewnie wiedzą, tam się troszkę interesują. A niech dadzą szansę tym, co nie wiedzą. No. Także tyle. Dawno nie miałem tej linii, naprawdę linia e, dość ciekawa. Spokojna. To było? Tu. Już nie pamiętam, cholera, dawno. Dawno nie jechałem na tej linii. Się nic nie zmieniło, ale no. Ale tak to jest. Jedź, chłopie, przecież tam już nic nie pojedzie. Przez długi czas. Prosta, prosty konkurs. Rebus. No ale zobaczymy. Waszą wiedzę, sprawdzimy waszą wiedzę. Potem nagram tą linię, zaktualizuję, bo tam troszkę się chyba doszedł jakiś przystanek, tam jakieś ronda pobudowali. Troszkę tam się zmieniło, ale raczej kosmetycznie. Trasa jest ta sama cały czas. No tak, podpowiadacz się odzywa, także nic nie poradzimy.
Na jakiej zasadzie w rozkładzie tego nie ma, ale mamy odtąd włączenie, to jest najdziwniejsze. W rozkładzie, tutaj w rozkładzie jest, ale w rozkładzie na przystanku nie ma tej linii, a niby stąd jest włączenie, także tak trochę yy, dziwne. No ale poczekamy pół minutki, nawet nie, zaraz jedziemy w czasie. Tu jakby stąd mamy włączenie, takie już liniowe, no. Ściszę to radyjko. No dobra. No jak w lipcu wejdą przepisy, że trzeba puszczać pieszych już gdzieś tam yy, przed przejściem, będziemy się zatrzymywali co, co pięćdziesiąt metrów. Zobaczcie, tu jest przejście dla pieszych. Tak jak Motoprawda mówił na YouTubie właśnie. Co pięćdziesiąt metrów są przejścia i, i... No przecież to jest chore. Jak się trafi jakiś nadgorliwy patrol, to... Yy, to będą wyłapywać, no. Będzie gość przechodził obok przejścia.
Następny przystanek. Uniwersytet Gdański.
A ci będą łapać i trzeba się zatrzymał. A jak gdyby gość wszedł na przejście. No właśnie, a gdyby. A teraz jedź z ludźmi autobusem i zmieść się w czasie. Jakbyś się zatrzymał co pięćdziesiąt metrów, bo może wejść na pasy, na przejście ktoś. I w Niemczech są przejścia, ale to nie są, nie są takie zebry. I tam yy, no nie ma, nie ma pierwszy pierwszeństwa.
Uniwersytet Gdański.
Tylko na zebrze, a zebry albo na światłach, no na, na przejściu sterowanym przez światła. Jak się pali zielone, oczywiście ma pierwszeństwo, tak? Ma zielone, jak przechodzi. Ale na tych śluzach tam, tak zwanych, nie ma, nie ma pierwszy pierwszeństwa. Czekasz, auta przyjadą. A przejść dla pieszych jest naprawdę taki typu zebra jest naprawdę malutko. Nie tylko w Niemczech zresztą. Ja polecam kanał Motoprawda i, i tam jest na ten temat wyczerpujący dosyć. Dosyć tam wiedzę chłop ma i
Następny przystanek. Okrężna.
Na żądanie.
Tam różni aktywiści mu zarzucali to i tamto, no ale on się podpiera po prostu dowodami, czystymi filmami e, od, od ludzi z, z Niemiec, którzy kręcą. Czarno na białym po prostu, a nie jakieś teorie z dupy, że tak powiem.
Okrężna. Na żądanie.
Aktywistów pieszo-rowerowych.
Następny przystanek dwudziestego trzeciego marca.
A, nie da się tu takiego konkursu ogłosić, bo tu przecież baba Kaśka to chyba jest. Pitoli. Bez sens. No ale może się trafi jakiś. Będzie zgadywał.
dwudziestego trzeciego marca.
To za niecały miesiąc. dwudziestego trzeciego marca. To już będzie wiosna. To już nie jest na żądanie. Kiedyś było na żądanie chyba z tego, co mi się wydaje. Nie pamiętam. Mam tą linię nagraną chyba z dwa, trzy razy. Z tym, że ten trzeci to jest tak z objazdami koło tam.
Następny przystanek Przylesie.
Eee, a zresztą, jak zgadniecie, to się domyślicie i zobaczycie i obejrzycie. Jaki ładny miał pasażerów. Ale, ale nagram, zaktualizuję tak naprawdę. A co mi szkodzi, nie? Kto będzie chciał, to obejrzy, kto nie, to, to, to nie. Człowiek nikogo do niczego nie zmusza. Ładna pogoda.
Przylesie.
Dobra, mamy pasażerów, więc ja się zamykam na chwilę.
Następny przystanek Sanatorium Leśne. Przystanek końcowy.
No dobra, jesteśmy. Zaraz jedziemy. Zaraz jedziemy, robimy kółeczka, także. Także na razie tyle, cześć. Sześć. Sześć.